Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Gramy dzisiaj w Rainbow Six Siege i ostatni odcinek poszedł mi tak dobrze, że kupię sobie jakiegoś nowego operatora. No nie wiem, czy teraz będę grał bardziej atak, czy bardziej obronę. No to też zależy. Ktoś mi polecał w komentarzach na YouTubie, że zapraszam też na YouTube'a, zostawcie mi tam subika i komentujcie też, przyda mi się do rozwoju kanału. Polecił albo Lesiona w obronie, albo w ataku Jackala. I właśnie nie wiem, czy kupić tego, czy tego najpierw. Ale chyba kupię Jackala. No, niech będzie Jackal. I jako premium, zobaczcie, mam taniej. Ale mogę jeszcze za talon. Gdzie mam talon? Wbijasz na Discorda? Wbiję po tym meczu, dobra? I możemy zagrać razem albo... Zapraszam na live'y też. Jest Jackal. Już tyle? Wyposażenie. C siedem E i ta P D W. trzydzieści cztery obrażenia, pięćdziesiąt jeden w magazynku. A są droższe postacie? Jak są droższe postacie, to już go zmarnowałem na tą za dziewięć tysięcy. Ten ma ładny skin, ale czy jest najlepszy? Chyba tak. Te mnie denerwują, te celowniki, bo są strasznie dużo zasłaniają ekranu. A nie wiem, czym grać, żeby mniej zasłaniały. Czy tymi zoomami? P D W lepsze? A, no to wziąłem P D W. Dobra, dzięki. Co to jest? Modyfikacja wyglądu. A, dodatki. Okej. To spoko są te. Strzelbę jeszcze pewnie. No, chyba to wystarczy. Nie no, lasery to ja zdejmuję, bo widać mnie zawsze zza rogu z tymi laserami. Malowanie? A to domyślne było. O, to jest ładne. A to jest z tego nowego sezonu. Domyślne, tak? A nie, za, za premium chyba to dostałem. Nie masz użytej broni? A, użyj. A, no, faktycznie. Ale to i tak w meczu bym mógł jeszcze zmienić. Tutaj i to. Dobra, niech szuka teraz meczu. Mam nadzieję, że nie będzie szukało długo. Mieć pięć, no ale dopiero zacząłem i poprzedni odcinek, jeżeli oglądaliście, to widzieliście, że dobrze mi poszedł. Gdzie tu się gra i teraz klika? A tutaj na dole. Zagraj jeszcze raz rankingowa. Do ładowania mam włączone.
I czekam teraz. To mam nadzieję, że mi da teraz na początku atakujących. A grałeś, Urban, już w tym nowym sezonie? No, przetestujemy też opóźnienie takiej rozmowy z czatem. Co tu mi miga? A, tutaj coś dostałem nowego pewnie. Jeden dzień. Trzy dni, siedmiodniowe mam. Grałem, podoba mi się. Mi się podoba ten system banów nowy. Że jedną rundę zagrasz i później dopiero po tej rundzie robisz drugiego bana, na przykład na tego, kto był najlepszy. To mi wczoraj właśnie tak zbanowali w poprzednim odcinku Aruni. No dużo, dużo się zmieniło na lepsze według mnie. Banujemy... Ja bym wieżowiec zbanował albo park rozrywki, tych dwóch map nie lubię. Tak, zgadza się, no. I można banować pod to, co faktycznie grają. Uf, myślałem, że będzie park rozrywki. Można banować fa- faktycznie pod to, co grają, a nie taki strzał w ciemno na samym początku meczu. No nie, bronimy, a ja Jackala kupiłem. Nie, tylko żeby mi nie zbanowali Jackala. No, niech będzie Fuse. Kogo tam jeszcze chcieli? Oprócz Fuse'a zbanować? No i co teraz, jak ja obrońców nie mam? Thorn jest niby nowa. A to zostawię może na następny odcinek, żeby z nią pograć. A już i tak ktoś wziął. <laughs> Alibi, to, tą, za tą radę dziękuję. Pro tip dla Alibi, nie graj nią. <laughs> No to do Aruni pójdę. A, napisałeś przede mną. No, no to różnica była. I tak, no, no opóźnienie jest jakieś, ale nie wiem jakie. Teoretycznie w programie mam ustawione najniższe opóźnienie. Ale to wiadomo, że to różnie to działa.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Gdzie ja jestem? A, tu są schody. Pewnie tamtymi schodami wjadą. Albo tamtymi.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
O, znaleźli.
Swapping mags.
Konrado. Idę, zabezpieczam.
Ten seconds left.
Five seconds to insertion.
Na pewno tutaj ściankę wzmocnię.
Laser gate in place.
Bomb located by Op four.
I na pewno to okno wzmocnię. O kurde, co do mnie strzela? Mój mnie dostrzelił? Przestraszył się? Okej. Teraz już się trochę boję tu wychodzić. Fuse'a nie mają, więc...
Laser gate in position. Door secured! Surya gate deployed.
No już są tam. Gdzie tu? Tu było okno? O rany, zapomniałem o tym oknie. Dobra, osłaniajcie mi plecy, chłopaki. Wysokie jest to okno. O, ale się przestraszyłem, o rany. Co to jest za dron? To jest Brawa? No serio? Aż tak?
Op four, last operator standing.
A to my tak wybijamy. Myślałem, że to... Że to nas tak wybili, ale ładnie.
Op four eliminated. Mission successful.
Ten dron jest niezniszczalny? Bany. Do Kebi, zgadzam się. Chociaż do Kebi nie grają. A to Brawa, tak? Ten dron ma? Który albo przejmuje kontrolę nad urządzeniami elektrycznymi, albo niszczy je po opóźnieniu. Do Kebi, mute. Nie grał nikt chyba u nas muta. Dobra, chodźcie do piwnicy, chłopaki i dziewczyny. Ram, a Ram. To jest nazwa operatora. To i tak nie zobaczę w obrońcach. Teraz. A, Mozzie przejmuje drony. To fajne też.
Secure the area. Keep the bombs protected. Be advised, Op four has found a bomb.
Jaki tu jest dziwny układ tego. Okej, już chyba wiem.
Reloading ammo.
Wallhacka miałem. Tutaj myślicie, że warto
Door is barricaded!
Ten seconds left.
Razor wire up.
wzmacniać tamtą stronę?
Five seconds.
Jeszcze na te główne schody bym rzucił. Gdzie te główne schody były? Dobra, tutaj.
Op four has located a bomb.
Razor wire in position.
Ale wątpię, że głównymi schodami będą schodzić.
Surveying for hostiles.
Mam nadzieję, że od prawej mi teraz tu nic nie wiedzie. Coś z prawej słyszę. A to mój. Znowu się przestraszyłem. Wiem, że górą mogą przerzucić to, ale...
Laser gate in. Laser gate in place.
Ale zawsze punkty dodatkowe. No. Z pistolet? Co? Dlaczego ja nikogo... A, powaliłem go. O, dziwne, asystę dostałem. Znaczy nie dziwne, że asystę dostałem. Musisz złapać drony.
Friendly, last operator standing.
Kranik go uratował? Kurde, ten Blitz, trzeba Blitza zbanować.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Czemu on tak szybko wyciąga ten pistolet? Widzicie? Nawet reakcja jest niemożliwa. No dobra, będzie większa szansa zagrać, zagrania Jackalem. Nową postacią. Blitz, no zdecydowanie Blitza trzeba zbanować.
Pokój wystawowy i muzyczny. No dobra, spróbujmy tu. A ja może bym spróbował... A miuta nie ma. O, zabrał mi Aruni. To niech będzie Rook. No ale jak już się przejmie tego drona i ma się dobrze zabezpieczony teren, to robi różnicę ten dron. Bo chyba nie ma innej ruchomej kamery u obrońców, nie? Tylko to, co Mozzie przejmie.
Secure the bombs.
A.
Setting trauma pack here.
Gdzie ten dron? Tu jest bezpiecznie? Nie jest bezpiecznie. Bierzcie kamizelki, chłopaki i dziewczyny.
Bulletproof camera online.
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
Czemu oni, czemu się wzmacnia od zewnątrz?
Down to ten seconds.
To jest jakaś korzyść z tego?
Five seconds to insertion. Bomb located by Op four.
A, jeszcze echo, no tak. I to jeszcze ma latające te drony.
Wall reinforced!
No, Mira nie może. Od zewnątrz. Co ja mam zrobić? Kamery może, jak wszyscy są tak porozstawiani. Komu ja mam pomóc? O, tutaj jest ktoś. Blackbird. No tak myślałem, że... Gdzie oni zeskoczyli tak właściwie? Nie znam tak mapy dobrze.
Thorn jest celem Deimosa. O, widzę go. No, ten dron jest w sumie fajny, jak tak niszczy podłogę bardzo. Wejdzie mi tu? O, się przestraszyłem tych strzałów. Plecy, o, ładnie go załatwił.
One friendly operator remaining. Op four, last operator standing.
Tu będzie ostatni. Czy na górze? Nade mną jest? dwadzieścia sekund.
fifteen seconds.
Ale mi chodzi ręka. Z nerwów.
Time expires in ten seconds.
Plantuję?
Five seconds left. Op four has deployed a defuser.
Kurde.
You need to destroy it.
A jeszcze Deimos.
This is how you die.
Ach, widziałem go!
Failed. All friendlies have been neutralized.
Cholera, że go nie trafiłem w tą głowę wysuniętą. Oh. Bany usunięte. Broniącego kogo? Caveirę. Ile mam? Jeden, dwa, słabiutko. I zobaczmy tego Jackala. Tak z miną czy z dym? Nie no, z miną. Chyba. Amaru. Co ma Amaru? Jakąś kotwicę. A, że tak wbija się z buta ostro? Widziałem chyba kiedyś gdzieś jakiś filmik o niej, że jak ją dodawali, to było tak głośno. Że wow, jaka szybka akcja. Ale nie jestem pewien, czy to o to chodziło i jak to dokładnie działało.
Need to use your drone to locate a bomb.
No pewnie u góry będą.
Your drone has found a bomb.
No. Co tam pobiegł na dół? O, nie wskoczę tu wyżej.
Ten seconds to insertion.
Och, nie trafiłem. <laughs>
Five seconds before insertion.
Ale ta Jana ładną postawiła tą kamerkę.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Nie no, jestem przyzwyczajony do tej czułości myszki. Tylko teraz to mi troszkę przeszkodziła, bo chciałem tu wejść, ale od tej strony może będzie git. A Jana to tym klonem już tam jest.
Finding a birch.
Serio? Nasi już tak grubo weszli im? Asystę dostałem za co? Jak działa mój skill właściwie? Może kroki mogę wykryć?
The defuser is no longer in your possession.
Oznaczono w skanowaniu. Jak mam wykrywać te? Tej mi jeszcze brakowało. Ale głupio zagrałem, wiem. No ale trochę szczęścia miałem. Ach! Głowę miała chyba odsłoniętą.
One friendly operator remaining.
Kto tu został jeszcze z nami? Jeden na jeden jest.
The defuser has been secured.
Ach, minę widziała. A on tam może zaplantować. Czy nie mógł tam zaplantować? Oni siebie widzą nawzajem, czy co? O co chodzi? Jak zmieniają strony, tak samo.
<laughs> Ale mecz. On ma inne strzała jest.
fifteen seconds remaining.
Ona na czas go zrobi. Czemu on tu nie plantował wcześniej, jak ja tam padałem?
ten seconds. Five seconds remaining.
Koniec.
The time limit has been reached.
O, rany trzy jeden. A co robi teraz ten prąd Clash z y, tarczy? Zbanujmy ją. A. Czemu nie można zbanować? Nie można zbanować. A, spowalnia. To jeszcze, jak działa mój, moja umiejętność? Gdzie ona w ogóle jest? Urządzenie namierzające identyfikujące cele dzięki świeżym śladom stóp. Okej, czyli po prostu nie widziałem tych stóp, bo nie było świeżych śladów stóp. A, że nie da się banować, bo jest tak jakby nowa postać. Nerfa dostał Jackal.
We need to locate a bomb.
Zamiast trzech skanów ma pięć. Ale pinguje tylko raz. A nie mogą już być na górze, bo wybronili tutaj. Czyli pewnie są na dole. <laughs> Czym jest ten robot? A, rangi wszystkich widzę. Same miedzie.
Ten seconds to go. Five seconds.
To ja nawet nie wiem, jak wcześniej pingował i o co chodzi.
Your mission is to locate and defuse a bomb.
Tutaj się okien boję trochę. Czemu do mnie strzela?
Defuser is no longer in your possession.
Gdzie on był? Gdzie on był? Że zastrzelił tego. Tu mamy defuser. Nie kumam, co tu się wydarzyło. A chyba, że się zabili nawzajem? Nie wiem, o co chodzi.
The defuser has been recovered.
Ktoś tam był? Wiem, że na widoku, ale trudno. Co? Czemu? Co to było? Czemu mi przeładowało?
Friendly, last operator standing.
Czemu mi przeładowało go tam? Nie wiem, czy jeszcze są na górze. O, jest tutaj. Co to było? Jak mam tu zejść? Nie mam żadnych tych wybuchowych. A mam shotguna. Gdzie tu się plantuje? Gdzie są bomby? Hej, tam są. Ale zepsułem. Orle zepsułem.
Is now secured.
Ale mi wstyd.
You must recover the defuser. All friendlies have been eliminated.
Ale mi wstyd. No ale cztery cztery, pierwszy w drużynie byłem. Czyli można powiedzieć, że nie do końca ja zawiniłem tej przegranej, nie? Sledge i Thatcher. O, Thatcher i Sledge. I zapomniałem jeszcze znowu o tych goglach. Było dobrze. To dawaj, zagraj ze mną teraz ty. A ja dziękuję za ten odcinek i zapraszam do następnego. Mam nadzieję, że będzie lepiej. Ile zostało do końca sezonu? osiemdziesiąt dni? osiemdziesiąt dwa? O, po takich meczach muszę tak troszkę odreagować, bo tak jestem spięty. <laughs> No, jeszcze raz dziękuję. Klikajcie na środku, zostawcie lajka i widzimy się w następnych. Na razie, cześć, pa.